Ja jestem dietetykiem, a to jest moja żona, Karolina.
Hejka.
Tak jak miliony kobiet w Polsce, przerabiała wiele diet i wiecznie się odchudzała. Teraz mimo tego, że ma pracę siedzącą, a w diecie nie odmawia sobie niczego, to utrzymuje bardzo dobrą sylwetkę. Jak to robisz?
Musicie obejrzeć, żeby się dowiedzieć.
Sprytne.
Dzień zawsze zaczynam od dużej kawy z mlekiem i śniadania. Jem praktycznie od razu po wstaniu. Mleko akurat proteinowe, ale to w sumie spoko. Jak jest możliwość, to zawsze w sklepach wybieram produkty proteinowe właśnie. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie, ale w sumie jak są proteinowe, to czemu nie korzystać? Zazwyczaj moje śniadanie to coś na szybko. Bułka z szynką, serem i warzywami, czasem owsianka z owocami, gdy mam ochotę na słodkie. Bułka też proteinowa. Mm, jakieś tam warzywka, almette zamiast masła zawsze wjeżdża. No i rzecz, bez której się nie mogę obejść w kuchni, to jest pasztet. Nie wiem, czy lubicie, czy nie. Ja pasztet kocham. Zazwyczaj na śniadanie jem pół bułki. To mi wystarcza, nie lubię się czuć od rana taka, taka pełna. Też na ósmą idę do pracy, więc to już w sumie za pół godziny. To takie lekkie śniadanko. No i pierwszy posiłek mamy gotowy. Do pracy zabieram taki jednoporcjowy serniczek, który wczoraj zrobiłam. Zawsze w pracy wjeżdża coś słodkiego. Nieraz jakiś baton, a dzisiaj akurat wezmę ten sernik.
I tu małe wyjaśnienie. Materiał ten powstał, ponieważ dieta Karoliny budzi zawsze duże zainteresowanie na moim Instagramie, a chęć zobaczenia takiego wideo wyraziło kilka tysięcy osób. Mam dla Ciebie kilka pytań, które mogą zainteresować oglądających. Pierwsza sprawa, czy jesteś na jakiejś diecie i czy ja jako dietetyk układam Ci jakąś dietę, albo kiedykolwiek układałem, bo to jest częste pytanie chociażby Twoich klientek, nie?
No w sumie nie, nigdy mi nie układałeś diety. Co jest dziwne.
No.
Może się wydawać dziwne dla innych, ale dla mnie to nie jest dziwne, bo ja po prostu bym nie umiała być na żadnej rozpisce. Tak jeść, wiesz, to co mam rozpisane, nie?
Czyli ogólnie nie jesteś na, na żadnej diecie, tak?
No nie, nie jestem. Niby nie jestem na żadnej diecie, ale jestem na takiej swojej diecie, w sensie, że jem swoje ulubione produkty.
Okej.
Ale na takiej rozpisce ściśle bym, no, bym nie mogła nigdy być, bo muszę po prostu zawsze jeść to, na co mam ochotę, a nie to, co mam napisane, że ktoś mi każe coś zjeść.
No, okej, czyli,
No bo jednak jedzenie to jest no, mega przyjemność, nie? To jest główna <laughs> przyjemność w ciągu dnia.
czyli no, no też głównie, też głównie dlatego ci nigdy nie układałem diety, nie? No bo byś nie mogła zjeść posiłek na śniadanie taki i taki bym ci kazał.
No, no tak, tak. No.
Musiałaś wyrobić sobie świadomość, żeby, świadomość żywieniową, żeby do tego dojść, nie? No bo kiedyś jak myślałeś o dietach, no to głównie myślałeś o tym, że to tak wygląda, że jesz z rozpiski.
No nie, no kiedyś to, to szukałam tych diet, nie? Myślałam, że istnieje jakaś taka dieta jedna, dzięki której można schudnąć i ona po prostu jest dobra. No ale takiej diety nie ma. No chodzi o ten cały styl życia.
Mhm.
Metodą prób i błędów, no sobie uświadomić, że, że to tak naprawdę jest mega proste, że to jest czysta matematyka.
No. I nawet nie tak liczyć Typowo, bo ty nie liczysz kalorii, co?
No ja niby nie liczę kalorii, kalorii, no ale mm, jak miałam kiedyś w gimnazjum tą obsesję na punkcie właśnie tego odchudzania tych wszystkich produktów, no to sprawdzałam, co ile ma kalorii, no i to było do tego stopnia obsesyjne, no że tak naprawdę wiem, wiem o każdym produkcie, ile ma kalorii, więc nakładając sobie na talerz, ja no chcąc nie chcąc liczę to w głowie, więc wiem mniej więcej, ile to ma kalorii i w sumie podchodzę tak do każdego posiłku, że zastanawiam się, ile to ma kalorii, mam świadomość, ile w siebie wrzucam, co jest może straszne w sumie dla kogoś, ale no to jest fajne.
Mhm. Okej. <laughs> Psychodietetycy nas teraz obserwujący.
Ja na przykład, <laughs> no właśnie.
To... Dobra, no okej. To w sumie odpowiedziałaś trochę na moje drugie pytanie, ale czy twoje podejście zmieniło się, odkąd mnie poznałaś? Jak się wcześniej żywiłaś? Jakie diety przechodziłaś? To odkąd się znamy, czyli już dziesięć lat ponad, trochę się chyba zmieniło, czy nie?
No zmieniło się, zmieniło się. Chociaż jak się zaczynałam z tobą spotykać, no to też oczywiście zawsze właśnie wiecznie byłam na jakiejś diecie i się odchudzałam.
Mhm.
A właśnie teraz od, od paru lat właśnie nie jestem na żadnej diecie, nie mam tej presji. A kiedyś to miałam taką presję, że po prostu jak poszliśmy, nie wiem, na jakieś pierwsze randki gdzieś do restauracji, jak wiedziałam, że idziemy, no to, no to musiałam sobie kontrolować to jedzenie, bo wiedziałam, że gdzieś na przykład wychodzimy na wieczór, żeby nie zjeść za dużo, nie?
Mhm. Mhm.
A teraz właśnie tak o tym nie myślę i chyba przez ciebie to podejście mi się tak zmieniło, że nie trzeba się wiecznie odchudzać, ale też moda na ciało moim zdaniem się zmieniła, że kiedyś było, była moda na takie wychudzone mega dziewczyny, a teraz właśnie bardziej, bardziej takie wysportowane.
Okej. Mhm.
Fajnie, jak to ciało jest zdrowe, wysportowane, jak są te kształty, no, że, że ten ideał chyba też się zmienił.
No. Mhm. Okej. No to na pewno, nie? Kiedyś te modelki przecież jak sobie zobaczymy, no to tam trzydzieści kilo wychudzone i żebra widać, nie?
No, no, no i...
No to...
No i właśnie jak ci mówiłam, że, że wszystkich dziewczyn marzenie w gimnazjum to było jak się stoi na prosto, no to, no to żeby te nogi się nie stykały do góry czasami, nie tylko żeby była taka przerwa.
Mm. No, no, to, to jest, to jest skrajność, nie?
No.
Mocno.
No to pierwszą dietę, jaką pamiętam, to właśnie miałam takie założenie i to chyba nawet z przyjaciółką. <laughs> Tak mi się kojarzy, że byłyśmy z siebie takie dumne, jak chodziłyśmy do szkoły, tam na osiem dziewięć godzin nas nie było w domu i jadłyśmy w tej szkole tylko jabłko.
Mm.
I to był taki sukces, jak się wracało do domu o piętnastej i było na liczniku tylko jabłko.
<laughs> Ale później nie było binge'a?
No potem, no potem był binge, ale, no ale liczyło się, że tylko jabłko w szkole.
Ale liczyło się, że do, do, do którejś godziny jadł.
No.
Okej.
W tym okresie młodzieńczym za każde schudnięcie trzeba było jakąś trzeba było się motywować jakąś nagrodą, że na przykład jak schudniemy trzy kilo, no to w weekend idziemy na torta na przykład.
Mhm. <laughs> Okej.
<laughs>
No dobra, mamy to.
Ja na przykład w ciągu dnia zawsze codziennie muszę zjeść coś słodkiego. Jest godzinka dwunasta, więc idealnie na drugi posiłek. A kręcę Ci różne ujęcia, żebyś miał z czego wybierać. Dużym plusem w mojej pracy jest to, że ja w ogóle nie czuję głodu, jak tu jestem, bo tak szybko mi leci czas, klientka za klientką i nie dość, że nie mam czasu jeść, to jeszcze w ogóle nie odczuwam tego, jak to wszystko szybko ucieka. I nieraz są dni takie, gdzie przychodzę na dziewiątą, kończę o piętnastej, szesnastej i w sumie wypiję sobie tylko kawkę i jakiś jogurt. No i dopiero jak wracam, no to jem jakiś, jakiś większy obiad. No i po obiedzie oczywiście coś słodkiego.
To pytanie o trening. Czy wykonujesz jakieś specjalne treningi? Jak trenujesz? Czy robisz to regularnie? Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty versus dwa tysiące dwudziesty piąty.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nie było regularnych treningów.
Mało było w ogóle treningów, nie?
Mało w ogóle było treningów, nie było motywacji. No latem wiadomo jest więcej, bo jest rower, jakieś chodzenie, coś, ale zimą słabiej to wyglądało. Jeszcze miałam ten cięższy okres, no to już w ogóle.
Ale i tak utrzymywałeś dobrą sylwetkę, w sensie, że waga była w normie, wszystko się...
No tak, w ogóle kilogramy no w sumie nie poleciały w górę, nie?
No, mimo tego, że nie chodziłaś na siłownię, no, no ma, bardzo mało po prostu, nie?
Więc no, no mało. No i żadnej tej diety nie stosowałam, tylko po prostu to jedzenie intuicyjne.
No tak.
No a teraz dwa tysiące dwudziesty piąty od stycznia regularne treningi, trzy razy w tygodniu.
No.
Do tego tam jakaś aktywność fizyczna pomiędzy treningami. No i super.
I widzisz efekty już po miesiącu nawet, nie?
No widzę, widzę efekty.
Ja też widzę. Czy oprócz chodzenia na siłownię dużo się ruszasz? Jesteś osobą aktywną?
No ostatnio założyłam zegarek i w sumie chyba nie jestem zbyt aktywną tak poza pracą, bo robię sześć tysięcy kroków w ciągu dnia, no to nie jest jakaś imponująca liczba, nie?
No. No nie. No nie.
No ale ogólnie jestem aktywna, wiesz, non stop muszę coś robić, nawet jak nie idę na spacer i nie, nie wyrabiam tych kroków na spacerze, no to wiecznie chodzę po domu, no nie umiem usiedzieć w miejscu, nie?
Mhm. No jesteś osobą taką hiper, hiperaktywną, nie?
Także się położę na, na kanapie i to chyba też pomaga, że właśnie non stop w ruchu, a to się obiad zrobi.
Ta sama spontaniczność, nie? Dużo pomaga. Każdy ruch, każde skinienie głową.
No.
Są tacy ludzie, co jak usiądą na kanapie, to po prostu siedzą, nie?
No.
Ja i ty mamy tak ogólnie, że się co chwilę wiercimy. Ja to już trzynaście razy zmieniłem pozycję. Ty też coś, noga, ręka ci się rusza, nie?
No.
Więc no to tym nadrabiasz, nie?
Więc to pomaga.
Ale trochę krzywdzące jest z drugiej strony mówienie na przykład, że bo ktoś sobie może tak pomyśleć, a ona jest szczupła, bo, bo, bo geny, nie?
Bo gen.
No to tak do końca nie działa, jakby ktoś widział właśnie, że jednak trzymasz tą dietę i aktywność, no to, to tak nie jest, że to sama genetyka.
No.
No dobra. Jak się czułaś w roli influencerki, youtuberki?
Było, było. Ciężka robota. <laughs> Naprawdę ciężka.
Mówiłem.
Trzecia kawka. No dziś.
Jedną z podstawowych aktywności w nas naszym życiu jest na pewno spacerowanie. Chociaż dane u Karoliny tego nie pokazują, to myślę, że tak średnią osiem do dziesięciu tysięcy kroków robisz, co?
Nie, nie.
Nie? Ty nie robisz?
Mm, na pewno nie.
Twój telefon pokazuje cztery, więc...
Zależy jakie dni, ale jak jestem osiem godzin w pracy, no to z pięć tysięcy maksymalnie, ale w weekend nadrabiam.
No, ale tak nie, to ja średnią to bym powiedział, że więcej robisz.
No ostatnio założyłam zegarek i robię sześć tysięcy kroków.
Kto to kupił?
Ja. Wczoraj.
To ci podjeżdża?
No to jest bardzo smaczne. Do bułeczki.
I na przykład nie przejmujesz się, jakie to ma makro?
No nie, wydaje mi się, że dobre, bo tu jest w środku ryż, sos pomidorowy.
<laughs> Wiecie, to nie jest produkt, który ja bym zarekomendował do codziennego użytku, ale to jest właśnie fajne u Karoliny, że ona się takimi rzeczami zbytnio nie przejmuje. Jej dieta to jest dziewięćdziesiąt procent zdrowych i sycących produktów. No a czasem, że se paprykarza przyłoży, no to to git, nie?
No czyli on jest zły, tak?
No nie jest zły, no po prostu no nie jest to produkt, który bym chciał widzieć w diecie na co dzień, ale czasami czemu nie? Codziennie go nie jesz przecież, nie?
No...
Co? No nie jesz go codziennie.
Nie wiem. No ale w skali od jeden do dziesięciu to jak niezdrowy on jest w porównaniu do chipsów, powiedzmy.
No nie, to tak nie można porównywać. To raczej w kategoriach rzeczy, którymi smarujesz kanapkę, to bym powiedział tak cztery na dziesięć.
No. Aha. A co jest jeden na dziesięć?
O kurde. Co jest jeden na dziesięć?
Żebym miała porównanie.
Mar- margaryna twarda.
A, no dobra.
I to jest posiłek, który jadłeś wczoraj też na kolację, nie?
Mm, tak, no. Zrobiłam go wczoraj, no zostało.
Właśnie, gotowanie na dwa dni to jest ogólnie dobra opcja, bo ja mam czasami wrażenie, że u mnie pacjentki myślą, że jak codziennie zjedzą czegoś innego, to ich dieta jest niefajna, nie? To jest sposób, żeby jakby mniej czasu spędzać w kuchni, żeby dalej jeść zdrowo i smacznie, nie?
No tak. No ale w sumie co, no bez sensu jeść codziennie co innego. Pewnie dużo osób tak ma, że jak się na coś uweźmie, no to katuje jeden produkt na przykład, ja tak mam, że miesiąc, na przykład na kolację owsianka i codziennie jem tą owsiankę na kolację.
No tak, szczególnie jak zmieniamy w tej owsiance dodatki, no to tak naprawdę jest to inny posiłek, mimo że baza jest taka sama.
No.
Gorzej jakbyśmy jedli cały czas na przykład owsianka z bananem i dzień w dzień, nie? Ładowali to, no bo jednak...
No to ja tak mam właśnie.
Aha.
Dzień w dzień owsianka z bananem i tabliczką, <laughs> tabliczką czekolady.
No dobra, ale tego banana sobie zmieniasz czasem, jak masz, nie, maliny, borówki.
Kostką czekolady. No, na przykład dodaję.
A, no.
Banan zawsze musi być, ale dodaję na przykład malinę albo gruszkę.
A, no, no. To pytanie już no, tro- trochę odpowiedziałeś, ale czy liczysz kalorie, czy myślisz o kaloriach e, w ciągu dnia, ile, e, jak myślisz, ile spożywasz w ciągu dnia kalorii? To może po prostu zacznij od tego ostatniego.
Ile myślę, że spożywam?
No.
No tak z tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset. Żebym była tak w pełni usatysfakcjonowana, to bym, to bym musiała tak spożywać dwa tysiące. To wtedy w ogóle nie mam na nic, że jestem taka cały czas najedzona i nie mam na nic taki, takiego, że smaczka, nie?
Mhm. Okej.
No ale wiem, że żeby utrzymać tą moją idealną wagę, w której się czuję dobrze, no to te dwa tysiące to jest tak troszkę za dużo i lepiej jakbym jadła właśnie te tysiąc, tysiąc osiemset, nie? No i tak się staram właśnie robić.
Mhm.
No ale jak jesz zdrowo, no to w sumie te tysiąc osiemset kalorii, no to, no to jest dużo jedzenia w ciągu dnia. No to
No tak, no patrząc na twój talerz, jak to, jak to wygląda, nie? Że gdzieś tam dużo warzyw, wszystkiego, nie?
wiadomo, z samych niezdrowych produktów, no to, no to by było, no to by było tak średnio, ale te zdrowe produkty.
No tak. Zawsze dużo warzyw u Karoliny, zawsze dużo owoców.
No ale też zawsze codziennie jakaś słodycz, nie musi wpaść, no i też jest na to miejsce, bo
No tak. No jest. Ale właśnie to, ty jesteś idealnym przykładem osoby, która stosuje osiemdziesiąt na dwadzieścia czy tam dziewięćdziesiąt na dziesięć, nie? No bo no zjesz te lody, zjesz batona, ale w takiej wersji i w takiej ilości, że w sam raz, nie?
no.
Ja na przykład bym nie potrafił tak sobie wziąć paseczka czekolady. No czasem może mi się to udaje, ale no, no właśnie.
No nie, właśnie dw-, dwa ciasteczka, reszta do szufladki, batonik.
I tak to, tak to powinno się robić. E, okej, i tu trochę takie pytanie o, o zaburzenia odżywiania może. To jest moja teoria, ale wydaje mi się, że każdy, kto utrzymuje przez dłuższy czas bardzo dobrą sylwetkę, to ma lekkie jednak zaburzenie odżywiania w porównaniu do tej normy populacji, społeczeństwa, nie?
Mhm.
No bo większość osób nie myśli o tym, co je, ile je i tak dalej, tylko po prostu jedzą. Osoby, które już skupiają się na tym, co jedzą, ile co ma kalorii, ile co ma makroskładników, to w różnych kwestionariuszach zaburzeń odżywiania może im nawet wyjść, że mają te zaburzenia. Więc ja mam taką teorię, że każda osoba, która już trochę przekracza ten poziom spoglądania na, na, na żywienie, to ma lekkie zaburzenia.
Mhm.
Więc tutaj to odpowiedź jest ukryta w pytaniu, ale tu mam pytanie, czy się ważysz, jak waga wpływa na twój humor i jakie ma znaczenie dla ciebie?
No to kiedyś się częściej ważyłam o wiele.
No.
Te, teraz się ważę mniej, bo jednak ta waga no, wpływała na mój humor i wpływa na mój nastrój ogólnie do teraz. Mam swoją idealną wagę i jak widzę ją na wadze i wejdę i ona jest, no to mam od razu <laughs> o wiele lepszy humor. Ta waga ma duży wpływ na mój nastrój, na moje funkcjonowanie, na to, jak się czuję sama ze sobą.
No.
Na, no, no nie wiem, uważam, że jednak jak się człowiek ze sobą dobrze czuje, no to, no to potem wszystko dookoła też inaczej wygląda.
Ale no. No tak, ale z drugiej strony właśnie wiele razy ci w sumie mówiłem, nie, że, że ta waga nie powinna być wyznacznikiem, to nie ważysz i, no i się nie ważysz w ogóle, no.
Dlatego teraz się nie, nie ważę aż tak, aż tak często, aż tak często. Powiedzmy, że kiedyś się ważyłam codziennie, a nawet nieraz rano i wieczorem.
Mhm. No.
A teraz jest to taka bardziej kontrola raz w miesiącu, żeby patrzeć po prostu, co się dzieje z tym organizmem.
No, no tak. Pijesz napoje z cukrem?
Nie, nigdy.
No, naprawdę nigdy, nie?
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz piłam z cukrem.
I... Dobra, co robimy?
Robimy szpinakowe naleśniki.
Szpinakowe naleśniki. Czyli prawdopodobnie będziemy potrzebować szpinak. Mleko.
Mąkę.
To jest akurat przypadkowo mleko proteinowe. Takie kupiłem na spróbę, ale...
Właśnie nie przypadkowo, bo ja o tym mówiłam rano, że jak mamy wybór, to zawsze bierzemy wszystko proteinowe, przynajmniej ja. Bo może ty na próbę, ale ja biorę czy sery...
No... Mleko akurat to, to może nie, ale tak to...
Yy...
To jest rozsądne, ale musicie też pamiętać, że często jest to po prostu przepłacanie. W przypadku sera na przykład.
Mhm. Przepłacanie?
Wiem, że jeden taki ser, który kupujesz, to jest trochę ściema.
Z sześć złotych chyba.
Mm.
To jest w ogóle ekstra.
Ja już nie mam kalorii.
Ten pędzel. Ty już nie masz kalorii?
No, do oszczędzania... Do, nie, nie mam.
No, tłuszczu.
Do oszczędzania kalorii właśnie. Tłuszcz, tłuszczu spoko.
Każdy w domu.
Tak jest, jak nie dostaniecie sprayu takiego cyk cyk, to można mieć taki pędzelek. Ewentualnie e, ręcznikiem kuchennym, ale tak jest bardziej ek- ekonomicznie.
O Jezus.
<laughs> Dobra, nie róbmy tego.
Jeszcze raz.
Pokaż ten prostszy sposób na przerzucanie, w sensie nawet nie ten, ale...
Że tak?
<laughs> Chodziło mi, że talerz, wiesz, później przewracasz patelnię, ale to już nie pokazuj, to już będą kumać.
A, okej. Okay.
No i dobra, żebyśmy byli szczerzy, na co dzień sobie tak nie serwujesz.
Czasem.
Znaczy, ładnie zawsze sobie serwujesz, ale no... <laughs> nie trzesz tej czekolady, nie?
Ja nie wiem, pierwszy raz ją tarłam, bo właśnie te naleśniki nie są zbyt ciepłe już i by mi się cała kostka nie rozpuściła. A jak jest taka potarta, to w sumie spoko.
No. To jest twój ostatni posiłek dzisiaj?
Chyba tak.
Jesteś w stanie oszacować, ile kalorii zjadłaś?
No wydaje mi się, że z tysiąc sześćset dzisiaj.
A tysiąc sześćset to jest to mało.
No ale jeszcze jest godzina młoda, bo jest dwudziesta. Więc jak zjem te naleśniki, to nie wiem, czy jeszcze nie zjem tych chrupków pizzowych.
Jeszcze zjesz coś tam. No dobra. Bo to też nie jest tak, że trzeba codziennie dostarczyć tą samą ilość kalorii i na pewno tak nie robisz, nie? Tylko czasem sobie dostarczysz tysiąc sześćset, a czasem dwa tysiące dwieście.
No tak.
Zobaczcie, tyle razy powtarzałem Karolinie, że to co najlepsze w owocach jest pod skórką i w skórce. Ale nie przemówisz, zawsze są tak owoce krojone. I co powiesz na ten temat?
Ja mam zasadę zawsze taką, że owocki bez skóry smakują <laughs> najlepiej.
No tak, ale benefity zdrowotne cię nie obchodzą?
W tym przypadku nie do końca.
To skórkę zjem ja. Myłaś?
Nie. <laughs> Jeszcze nie, my, nie myję właśnie.
<laughs> No właśnie. I Karola nie myje owoców.
To jest też dodatek.
O, i warzyw też nie, ta papryka to nie wiem, czy była myta.
Nie, no niestety nie myję warzyw i owoców.
No dobra, to wszystko w sumie. Dzięki, żono.
Zaprosisz mnie jeszcze kiedyś?
Zapraszam cię na podcast. Może zrobimy z tego podcast, bo, bo w sumie gadania sporo.